Co się kryje pod tym, jeżeli ktoś ci powie, o, ty to zrobiłeś nieświadomie. Ty, ty nieświadomie chciałeś co innego powiedzieć i tak dalej. Coś się pod tym kryje? Pod tym się kryje to, że ten ktoś stawia cię w, w roli kogoś głupiego, który nic nie wie, dopóki ty jako ten świadomy mu uświadomisz. Znaczy dopiero terapeuta jako ten świadomy mu uświadomi. A skąd ten terapeuta to wie? No stąd, że jest po prostu mądrzejszy. Wyjął to z baśni, mitów, legend i innych tam bajek. Dosłownie. Dosłownie stąd się czerpie wiedza na temat nieświadomości. Stąd mamy dzisiaj wiarę w narcyzm, wiarę w kompleks Edypa i inne tego typu bajki, mity i legendy. Na nowo przywróconą nam do świata. Eee, tak, wierzy się w narcyzm, narcyza. Hmm? Nie wierzy się? No to poszukaj po internecie. Wierzy się w kompleks Edypa e, i w inne tego typu bajki przywrócone do życia przez Freuda. Tak naprawdę historie dosyć demoniczne, e, mając takie dziwne źródła.